Hej, cześć, witajcie, witam dzisiaj w następnym odcinku Prawdziwego Życia. No to już jest drugi odcinek ee, i dzisiaj zaczniemy od, jak już widzicie pewnie w tytule, od kupna auta, które akurat się raczej to tak później będzie kupno auta, bo najpierw to oczywiście <laughs> trzeba e, pracę. Najpierw musi być praca. Ale to ja tutaj, no, żeby tak się nie śpieszyć, to zaczynam zawsze wieczorem, żeby sobie jeszcze Franklin zanim idzie spać po prostu.
When was the last time you gave your auntie a foot rub, boy? Of course, ain't never bit nobody.
Eee, no. I po prostu zaraz się pójdzie do pracy i po tak, jak będzie tak, jak po prostu już e, po pracy taksówkarza, e, które no, no trochę dłużej będzie miał Franklin czasu, bo jest trzecia czterdzieści cztery, ale po tej, jak już po pracy Franklin kupi pierwszy samochód i może nawet jakieś tam ulepszenia się uda kupić. Chociaż to, to już nie jest pewne, ale na razie już, już się chyba widzimy po prostu, jak Franklin już będzie w taksówce i będzie przyjmował pierwsze zgłoszenie. E, dobra, już e, mam taksówkę. I dzisiaj po prostu jakby tak, no z tego powodu, że będzie kupywane auto, Franklin zacznie pracę o piątej trzydzieści, czyli skończy też o piętnastej trzydzieści.
Who's free for pickup?
Yy, więc no, taka sama dalej zasada jest tam, że pięćdziesiąt procent idzie do pracodawcy i że dwieście dolarów trzeba jeszcze zapłacić e, ciotce Franklina.
Yeah, seem like you got that ass ready.
I no, dzisiaj, żeby lepiej tak nie, fajnie było nie uszkodzić jednak tej taksówki.
Girl, like, yeah, you make it hard. Real.
No jeszcze zostało ostatnie dziesięć, dziesięć minut, no to może teraz e, jeszcze powiem o tym, że
Check this out, man.
no pierwszy odcinek pojawił się wczoraj. Dzisiaj jest następny odcinek i dzisiaj się pojawia prawdziwe życie <laughs> tylko dlatego, że no jak po dwunastu godzinach jak patrzyłem, to było już pięćdziesiąt wyświetleń po, no teraz, no, e, było pięćdziesiąt, było pięćdziesiąt wyświetleń już.
Anybody out there good for pickup?
Nie wiem do ilu dojdzie teraz, bo jeszcze nie było nawet dwadzieścia cztery godziny nie upłynęły. Pewnie jak będę wrzucał ten film, to się dowiem. To się wtedy dopiero dowiem tak naprawdę, ile ma już wyświetleń po równych dwudziestu czterech godzinach. No i liczę, że ten film też będzie miał tyle, no. A, a my już przegapiłem, aż się już rozgadałem i że już straciliśmy piętnaście minut na tym.
Any jobs I can pick up?
Perfect timing. I got a customer for you right now.
You can get that one to me.
Good, good. It looks like you're close.
Hola! Why would you
Na razie jeszcze w ogóle nie mieliśmy przypadku, żeby klient po prostu uciekł z taksówki bez zapłacenia.
Let's go, please.
Co no na razie jest dobrze, ale no ta typowa mi się wydaje podejrzana, że to właśnie <laughs> będzie pierwsza.
This shit ass job is what the problem is.
Dobra, ale jedziemy. Oczywiście ten pierwszy kurs tutaj będzie jeszcze jako...
I saw you a bleeder today.
I ain't got time for this shit.
Dobra. Lepiej będę jechał, bo znowu będzie tak jak ostatnio. No nie przestrzegam tak tych przepisów, ale <laughs> jedynie chociaż na tych pasach się starę, staram jechać. Bo tak ciężko trochę w, jako taksówkę, żeby... Żeby... A, dobra, no. <laughs> Jeszcze było zielone, gdy ruszyłem, więc no. Dobra, ja sobie tutaj wyprzedzę chociaż. Chociaż, że i tak nie powinienem, ale... O, dobra. Dobra, może <laughs> jak przyspieszę trochę już, bo... Naprawdę trochę, żeby ten odcinek nie trwał tak długo i żeby takiej ciszy też nie było, no bo... Tak nie wiem, nie mam po prostu <laughs> za bardzo co w takich momentach mówić, gdy no po prostu jadę taksówką, ale... No. A, i napiszcie pomysł na przykład, y, jak, co w następnym odcinku, na przykład jaką pracą bym miał się Franklin zająć, tylko no też bierzcie pod uwagę to, że no po prostu jest to no G T A bez modów, więc to tak na przykład jak jest dużo jakichś tam skryptów, no to, to ja tego po prostu nie gram, nie wgram. Tym bardziej, że no na P S cztery się niby da, ale to jest tyle by było siedzenia nad tym, że że nie, może kiedyś na, e, na komputerze już po prostu e, pojawi się jeszcze seria z prawdziwego życia już z modami, ale no nic więcej tak nie mówię na ten moment.
Bo jak na razie mam duże plany do tej serii, więc no.
Why are you stopping?
Ale no, no już... No nie będę na razie nic mówił w sumie, bo <laughs> lepiej nic nie mówić. Tylko no...
Man, look the fuck out.
O, już zahaczyłem. Dobra, ale jedziemy dalej, żeby już... Straszna ulewa w ogóle jest w Los Santos teraz. Już jest siódma czterdzieści, już dwie godziny.
You asshole.
O, jednak zapłaciła, no myślałem, że nie zapłaci. Dobra, od razu następne zgłoszenie. O, i tutaj zapis. Się od razu...
Anything going, dispatch?
Copy that. I've got someone for you.
Sure, I can take that.
Roger that. I'm sending you the location now.
Taxi! Let's go, please.
Dobra, no jeszcze jeden ten kurs tutaj pojedziemy, a już następne będzie po prostu... Znaczy, no ja będę jechał, a wam po prostu będę już cięcia robił, no bo poprzedni odcinek wyniósł dwadzieścia sześć minut, co akurat tyle chciałem, żeby gdzieś wyniósł. Bo no jak ja na... film, który ja nagrywałem łącznie, to wyniósł mnie około godziny. Więc i wszystko tam wycinałem z tego, że trochę no... Że to trochę tak, no właśnie... Mi to dłużej potem zajmuje w montażu, z czego... No jak wy widzicie już grę w całości, to wy ją widzicie tak naprawdę trochę ładniejszą, bo ja tam jeszcze dodaję filtry i takie różne rzeczy, żeby ta gra trochę lepiej wyglądała. Że takie żywe bardziej kolory miała. Ale dobra, jedziemy już do celu. No trochę daleko jest mimo wszystko.
How the heck are you, Fred?
No. I... No już został nam kilometr sześćset do celu i... Tak no, <laughs> teraz zapomniałem chyba, co ja teraz powiedzieć, więc... <laughs> No ale dobra, już jesteśmy po prostu blisko. No, ale napiszcie naprawdę w komentarzu, jeśli ktoś ma jakiś pomysł, kim Franklin mógłby jakby zostać w następnych odcinkach, bo tak chyba mam pomysł jeszcze na następny odcinek, kim mógłby zostać, kim, no gdzie będzie pracował i co będzie jeszcze robił, no co będzie w ogóle robił po prostu wtedy w następnym odcinku. Ale już na taki czwarty, piąty odcinek to już możecie napisać, co bym mógł robić.
Well done. Thanks.
No, dużo teraz, trzysta pięćdziesiąt pięć dolarów. No i w tym momencie trzy tysiące trzysta już jest.
Hey, what you got, dispatch?
Dobra, już jest dziewiąta dwadzieścia pięć.
Yeah, call just came in. It's up on your G P S now.
I teraz jak już dojadę, to...
Oh, yeah, I'll take that one.
Dobra, trzysta metrów.
Thanks, driver. Location should be up on your G P S.
To tylko dojedziemy po... no... Po tego gościa albo <laughs> gościówę, no zależy jak tam... Kto to jest.
Oh, shit.
No i chyba... I chyba jednak mniej trochę dostanę tego. Tej gotówki.
I've got places to goddamn go.
Dobra, jedziemy od razu szybko jeszcze tutaj, żeby dojechać. A, co ja gadam, no. <laughs> Przecież zapomniałem, że cięcie ma być. No, no to macie w tym momencie po prostu cięcie. No dobra, ja już oddałem tutaj, no już zajechałem po prostu, żeby oddać, jest w tym momencie trzy tysiące już pięćset dolarów, oczywiście z czego no na ten sześćset około dolarów, no, no, no około sześćset dolarów jest już zarob-, no tak jakby zarobione, ale tak naprawdę trzysta i w tym
I'm open for a pickup.
Perfect timing.
momencie sto, jeszcze nie licząc
I got a customer for you right now.
You can get that one to me.
zniszczeń taksówki.
Ale no na spokojnie nas będzie stać na auto, ponieważ auto będzie kosztować no dwa i pół tysiąca dolarów.
Okay, all yours. You're not far away.
Tyle ma kosztować samochód. Z czego i tak jest tam, Franklin załatwił go po znajomości. No jeden po prostu yy, taki człowiek chcia, chce po prostu się pozbyć tego auta, no yy, z jakichś tam powodów. No i po prostu Franklin wykorzystuje okazję, gdy, że to tam po znajomości jakby, że tam trochę zna tego gościa i no i załatwił za dwa i pół tysiąca samochód. <laughs> Dobra, już tylko dojeżdżamy. Jest już jedenasta piętnaście, więc no już zostało cztery godziny i piętnaście minut, a tutaj to jest. Dobra, no i, i po prostu już jest cięcie, jak tam dojadę, no gdzie będzie chciał. E, Okej, już jestem gość, to jest pierwszy przypadek, kiedy gościu po prostu nie chce zapłacić i ucieka, więc ja już go gonię. No niestety tak naprawdę no nie mogę go postraszyć bronią, chociaż to by było o wiele prostsze. Ale no nie mogę tego zrobić, więc jak już to trzeba go gonić. Chociaż proście to... No i chyba nam zwiał, no. Jeszcze, że auto potrąciło Franklina. No zwiał. Czyli darmowy przejazd jeszcze przejeżdżają dodatkowo. Tylko niech mi tam nie, nie zniszczą tej taksówki. Dobra, no że sobie gościu po prostu za darmo przejechał się, więc
How's it looking out there, dispatch?
stracone około no sto dolarów.
This is dispatch. I got a job going right now.
Yeah, I got that.
Dobra, no i jeszcze pewnie dwa przejazdy około będą.
Perfect. They're right around the corner from you.
Więc tak naprawdę chyba już teraz jak dojadę, to nie będę was tak zanudzał, wam to przedłużał. Tylko już od razu zrobię cięcie, jak zrobię jak najwięcej kursów się da.
E, do piętnastej trzydzieści. Więc dobra, no to robimy cięcie, a ja próbuję jak najwięcej kursów w tym czasie wykonać.
Get moving.
E, dobra, już jestem po ostatnim kursie, no trochę mi to i tak zleciało, jest siedemnasta. Jeszcze zdążyłem i cztery tysiące sto się udało zdobyć, czyli no obliczając, że po poprzednim odcinku mieliśmy dwa tysiące dziewięćset, no to z tego zarobiliśmy no ponad dwa tysiące dwieście dolarów. No to oczywiście sześćset dolarów zostaje u nas, ale jeszcze opłata u ciotki to jest jeszcze dodatkowe dwieście dolarów, czyli plus czterysta dolarów e, no dla nas. E, no i dobra, mamy już te trzy tysiące trzysta dolarów. No i w tym momencie, no już odwiozę po prostu taksówkę na miejsce. I my już się chyba widzimy po prostu gdzie, w miejscu, gdzie będzie no już kupno samochodu. W miejscu, w którym będziemy kupywać samochód. No i na tym się jakby już zakończy odcinek na kupnie samochodu. I w następnym odcinku już będą jakieś tam wykonane. No jeszcze pewnie od razu, skoro będzie. <laughs> Ale dobra, już będę mówił zaraz jak... Mm, no po prostu już będę mówił za chwilę, jak już dojadę na miejsce. Odwiozę taksówkę i jak już dojadę po prostu na miejsce tam. Dobra, już jesteśmy w momencie, kiedy no za mną stoi samochód, już <laughs> pewnie poznajecie to miejsce, no w poprzednim odcinku tu byliśmy. I tym samochodem jest... no właśnie to. To będzie kosztować dwa i pół tysiąca, z czego i tak to jest bardzo tanio, jak na to, że akurat taki, takie auto rynkowo chodzi około dwunastu tysięcy, więc bardzo tanio nam tutaj, <laughs> no po prostu znajomy jakby tam Franklina. I w tym momencie właśnie, no ja już mu robię temu tam e, gościowi przelew już na konto. A i jeszcze zaraz po prostu wejdziemy do tuningu. No, tylko radio to trzeba włączyć. Dobra, no to ja robię teraz przelew. A, dobra, już e, po przelewie. Jest no dwudziesta trzecia już, zostało siedemset dolarów w tym momencie na koncie. Ale my jeszcze wjedziemy tutaj do e, no, tuningu. Zobaczyć, czy...
What brings you in today?
Aha, bo jeszcze dostaliśmy uszkodzony ten samochód. Uuu, no tego nie zauważyłem. E, no jak już zapłaciliśmy, no to dobra, no trochę, no ale i tak, że tak po taniości kupiony to już...
Better than new.
Dobra, ale mnie jedna rzecz ciekawi tylko czy... Tylko gdzie to jest teraz? A pewnie gdzieś to tutaj już dałem. Co, nie można tego zmienić tu? W, tych, w takim aucie tego nie można zmienić? Czy co jest? No wydechów tam nie będę zmieniał. Silnika też jakoś się ulepszę. O, taki spoiler to tak. No szyb tak nie będę przyciemniał. Ale tak kolor jeszcze myślałem może, żeby zmienić na inny. O, lakierowanie. <laughs> Dobra. Nie no, białego nie. Ale taki czerwony, no. Chyba że może jednak... O, może bardziej coś takiego by się poszło, tylko że no nie stać w tym momencie, więc... <laughs> Dobra. No, no i tak nic się nie kupi. Ja akurat to, co chciałem, to akurat tego widzę, że nie mogę tu zmienić, no. Ale dobra, skoro no się nie da, to nie da i już. Dobra, no to co, dojeżdż-, dojadę już chyba, yy, zresztą już po prostu dojedziemy na koniec odcinka tym samochodem, żeby się nim jeszcze przejechać. Bo żeby tylko no nie zniszczyć go tak na sam start. Dobra, no ja sobie tylko tu... O, no i standardowo, tak jak w każdym chyba odcinku chyba będzie, pad musi mi się wyładować <laughs> zawsze na koniec. A, dobra, już jestem po podłączeniu pada, ja tutaj zaznaczam i jedziemy. Żeby się tym przejechać autem sobie.
No ma przyspieszenie już. To akurat auto. Trochę cicho chodzi, ale... Dobra, tam już... Jak na pierwsze auto to może być. Naprawdę, że tak tanio się to auto jeszcze udało kupić, to jest... U, tutaj policja. O, już tutaj trochę przyspieszyłem, ale no jest zwrotne. <laughs> Na pewno no jest lepsze auto to niż taksówka. Ale dobra, parkujemy auto do garażu. O, jeszcze to zahaczyłem chyba drzwiami, ale dobra. I co? No to już jest koniec tego odcinka. Franklin po prostu się już kładzie spać. No i widzimy się już najprawdopodobniej jutro. No jak wbijecie pięć łapek, to pojawi się odcinek jutro. Jak nie wbijecie pięciu łapek, tylko wbijecie no mniej, to pojawi się za dwa dni prawdziwe życie. A to zależy po prostu od was, jak e, to będzie wyglądać. No Franklin idzie spać, a, a w tym czasie ja się z wami żegnam. Na razie.